Okej, witajcie po raz kolejny na kanale, dzisiaj króciutko. To, co zobaczycie za chwilę, to jest fragment rozmowy, której nagranie użyczył mi Krzysiek Karnkowski, u którego na kanale rozmawialiśmy z Jędrzejem Kodymem Kodymowskim o tym, jakim człowiekiem jest Karol Nawrocki, a także o kontekście, który ja znam, akurat tak się przytrafiło dosyć dobrze, bo jesteśmy z tego samego pokolenia, wychowywaliśmy się w tej samej dzielnicy, kibicujemy temu samemu klubowi i ja znam też trochę osób, które Karola Nawrockiego znały, zanim poznała go cała Polska. Robię to z bardzo prostego powodu, że pierwszy raz chyba w swojej karierze mam takie poczucie, że tak duża stawka jest tych wyborów. Oczywiście one się pewnie będą decydować w drugiej turze, a nie w pierwszej, ale też to, jak niesprawiedliwie został potraktowany ten człowiek, mnie po prostu gdzieś jako gdańszczanina, jako kogoś, kto trochę zna jego historię, zabolało, więc tym się chciałem z wami podzielić. Jak jesteście ciekawi, o czym rozmawialiśmy jeszcze, bo to jakaś 1/3 tylko tej rozmowy została przeze mnie na szybko wybrana, to zapraszam was na kanał Krzyśka Karnowskiego. Tam jest jakby całość tej rozmowy, także dłuższe wypowiedzi Kodyma, które też są niezwykle ciekawe pod tym względem. W opisie do tego filmu będziecie mieli link, a teraz zapraszam.
Jędrzej Kodymowski i Maciej Kożuszek dzisiaj, czyli nie wiem, jak to nazwać, czy jest to ceremonia kakao prawie że w rozszerzonym składzie, czy trzech panów K w pewnym sensie również. Witajcie na moim kanale.
No cześć, cześć, cześć.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że mam tylko jeden powód, dla którego jestem tutaj gościem.
Bardzo.
To znaczy chcę obserwować, jak ktoś inny próbuje prowadzić rozmowę z Jędrzejem Kodymem Kodymowskim. I że chcę po prostu się cieszyć tą sytuacją, w której nie na moich barkach będzie ten ciężar. Także
No wiesz co, Maciej, ale to już teraz to już to po prostu dosypałeś do pieca, no konkretnie wiesz, konkretną ilość koksu, nie wiesz. No.
Jędrzej,
Tak nie można, mi się zrobiło przykro, jestem wrażliwy, wiesz, nie?
no, już od razu cię zepsuł ci się ten, piksele ci się rozmyły na ekranie, nie?
Tak? No widzisz.
No, masz słaby internet.
Tak?
To jest, tak. Ale dobrze, rozmawiajmy, bo
No to
No.
chciałem dzisiaj się na tym skupić, to znaczy nie na jakichś takich sprawach zupełnie bieżących, najważniejszych wydarzeniach kampanii, choć pewnie tam one się będą przewijać, ale po prostu chciałbym, żebyście rozwinęli te wątki, które żeście poruszali, dlatego że
do tej rozmowy, bo wydaje mi się ta rozmowa bardzo ważna z racji tego, że to był polityk, który nie był politykiem wcześniej, był nieznany. Kampania nie trwa wcale tak długo. Wydaje mi się, że do opinii publicznej pewne bardzo wartościowe fakty o Karolu Nawrockim się nie przebiły i pewnie nie przebiją się dzięki naszej rozmowie, ale to jest coś i powiem szczerze, że dawno tak się nie przygotowywałem do jakiejś rozmowy jak do tej, bo nawet zadzwoniłem do kilku osób z Gdańska, które znały Karola Nawrockiego jeszcze wcześniej niż ja go znałem. I jedna rzecz jest niezwykle istotna, już zostawiając na boku ten spor.
Karol Nawrocki był osobą, która współtworzyła pamięć o żołnierzach wyklętych, czasem będąc głównym organizatorem różnych inicjatyw, na przykład pomniku żołnierzy wyklętych przy cmentarzu garnizonowym.
Tak, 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 tak.
Potrafił momentami też współpracować, przynajmniej przekonywać do swoich racji, bo na pewno stali po dwóch stronach barykady pamięci historycznej, ale potrafił jakąś tam współpracę z Pawłem Adamowiczem świętej pamięci nawiązywać. Ale jedna jest rzecz moim zdaniem niezwykle ważna. Ponieważ on wszedł do społecznej, wspólnotowej świadomości w momencie, kiedy stał się tak naprawdę szefem Muzeum II Wojny Światowej, to zaczął być postrzegany jako taki człowiek, którego już w uproszczeniu możemy to powiedzieć i w takiej negatywnej wersji tej historii, Jarosław Kaczyński bierze jako taką figurkę, to ja go teraz sobie przesunę na szefostwo IPN-u, bo on jest moim zaufanym urzędnikiem, a teraz z niego zrobię kandydata na prezydenta RP. Karol Nawrocki nie tylko był głównym organizatorem jednego z najpiękniejszych dni w moim życiu, czyli dnia, w którym Inka Siedzikówna została pochowana z honorami na gdańskim cmentarzu w 2016 roku, ale organizował tego rodzaju obchody i był też jednym z takich spiritus movens od roku 2010, a może jeszcze wcześniej w Gdańsku. I to jest niezwykle ważne, że to było w Gdańsku, to znaczy w mieście, gdzie ktokolwiek działał w ten sposób, nie robił, że...
Tak, które jest opanowane, tak. Jest opanowane przez ludzi, którzy robią problemy.
To znaczy, gdyby to był karierowicz, to wybrał sobie najgorsze miejsce i najgorszy sposób na robienie tej kariery. Tak? Bo wątpię, żeby jako trzydziestokilkuletni chłopak, którego ludzie właśnie wspominali, rozmawiałem z ludźmi, którzy też brali w tym udział. Właśnie po to do nich też dzwoniłem, bo ja sam nie chcę na siebie brać tego, że zasług, które nie są moje.
Ciężaru odpowiedzialności.
Nie, zasług, które nie są moje, bo to moim zdaniem była wielka odwaga, ale też wielka taka świadomość tego, jaka to jest wartość. Tak? To znaczy, bo te wybory to też jest konflikt pomiędzy, czy konflikt, rywalizacja pomiędzy patriotyzmem genetycznym albo wyniesionym z domu, albo znalezionym w książkach, ale takiej buntowniczej wręcz niezgody na to, że Inka Siedzikówna gdzieś leży, nie mając swojego miejsca, nie wiadomo gdzie, a patriotyzmem w wersji Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska, który jest patriotyzmem chwili.
Nie wiadomo gdzie, tak. Niemieckim.
Nie, nawet nie o to chodzi.
Niemieckim nawet. Nie, no wiesz, to nie oszukujmy się, no wiesz, to no, no.
Jest ja mówię, ja porównuję, Jędrzej, ten patriotyzm do mojej jazdy na wrotkach. To znaczy ja mogę komuś powiedzieć bardzo, że lubię i że to jest jedna z moich ulubionych rzeczy, ale w życiu może jechałem raz na wrotkach i nawet nie mam wrotek.
Mhm. Mhm.
I to jest ta różnica między <laughs> ludźmi, którzy jakby, tak jak powiedziałem, robili to i się tym interesowali, bo to było dla nich ważne, stojąc często w deszczu po kilkadziesiąt osób początkowo na tych uroczystościach, a ludźmi, którzy teraz mówią, o, zmienił się klimat na całym świecie i elity i narody już nie są kosmopolityczne i globalistyczne, no to my teraz jesteśmy polskimi patriotami, którzy będą bronili granic, bo inaczej wyborów nie wygramy i doskonale to wiedzą. Więc to jest też chyba bardzo ważne.
No to raczej bym to, wiesz, to raczej bym tutaj się doszukiwał tak zwanej, to jest walka wiarygodności z pełnym takim, można powiedzieć, politycznym krętactwem, bo w gruncie rzeczy, wiesz, ci globaliści, którzy najpierw alarmowali cały czas, właściwie można powiedzieć, że jeszcze słychać echo tych słów, wiesz, w uszach, że planeta płonie. Dzisiaj faktycznie przebrali się w piórka patriotów.
No to jest, ja bym, Maćku, ciebie poprosił o to jakby refleksję społeczną jeszcze. To, co ty zaczynałeś u siebie mówić w tej rozmowie z Łukaszem Jankowskim, czy jednej z rozmów z Łukaszem Jankowskim, kiedy to jakby ciebie to poruszyła cała sytuacja, której, no ja nie wiem, w moim odczuciu Karol Nawrocki finalnie wybrnął. Ja też może powiem jeszcze zanim ciebie poproszę o głos, coś od siebie. No, ja wiem o tym po sobie też i po ludziach, których znam, że po prostu są sytuacje życiowe, kiedy człowiek ma pewien imperatyw pomagania i po prostu nie patrzy na to, czy za 10 lat mu się będzie wszystko zgadzało w papierach, bo po prostu jest potrzeba bieżąca w danej chwili i trzeba ją zrealizować. Potrzeba czyjaś, a zarazem potrzeba własna, żeby komuś pomóc. Oczywiście może ja patrzę tutaj z pewną taką chrześcijańską naiwnością, ale zakładam, że w Karolu Nawrockim w tej konkretnej sprawie właśnie takie motywacje znalazłem. No. To chyba tyle ode mnie. Po prostu nie mam też mandatu, żeby opowiadać własne historie, ponieważ nie są to historie wyłącznie moje, tylko też dotyczące innych osób, które niekoniecznie mogłyby tego chcieć, a też nie wszystkich mogę już o to zapytać. Natomiast po prostu wyobrażam sobie takie sytuacje, a w sumie nie muszę sobie ich wyobrażać, bo je po prostu znam.
Znaczy, ja ci powiem tak, ja przyjąłem, jeżeli chodzi o interpretację, ja mam swoją interpretację, ale też przyjąłem, że ponieważ jednak sztab Nawrockiego i sam kandydat trochę wrzucili do przestrzeni publicznej kilka tam wersji, to ta historia funkcjonuje jakby na dwóch takich płaszczyznach. To znaczy jedna to jest ocena tego, co się wydarzyło, już znając właściwie w tej chwili praktycznie wszystkie fakty. Tych faktów nam w tej chwili nie brakuje, a druga to jest ocena, że właśnie powiedział coś inaczej na początku, a potem to się okazało inaczej i to już nie dotyczy samej pomocy panu Jerzemu, tylko No tylko jakby tego, jak komunikacyjnie to zostało rozwiązane. Więc jakby ja od nikogo nie oczekuję, bo ja też strasznie w mediach tego nie lubię, że ja powiem teraz ludziom, wyborcom, że tutaj nic nie ma, nie patrzcie, idźcie, rozejść się. Natomiast to, o co tobie chodzi chyba i o to, co mnie jakby dotknęło w tej sytuacji, to to, że to jest historia no takiego, no nie mojego życia, ale ponieważ my jesteśmy zasadniczo tym samym pokoleniem, Karol Nawrocki jest ode mnie młodszy, który to jest rocznik? 83 jest Nawrocki?
No tak.
Chyba jest rok ode mnie młodszy, ale no to jesteśmy tym też, to też jest specyfika.
O kurde.
My jesteśmy pokoleniem ostatniego wyżu demograficznego, pokoleniem, które żyło w kawałek swojego życia w komunie, bardzo mały, a potem do szkoły poszło, ja poszedłem dokładnie w 89 roku do pierwszej klasy podstawówki, nie? I to też jest historia mojej dzielnicy, w której ja się wychowywałem do 11 roku życia, czyli Siedlec. Ja mieszkałem po drugiej stronie, jak ktoś jest z Gdańska, to wie, jest ulica Kartuska i ja mieszkałem tam, gdzie jest ulica Szara, ulica Ogińskiego, moja ulica i ulica Malczewskiego. Po drugiej stronie mieszkał Karol Nawrocki. I Siedlce to nie była dzielnica bogatych ludzi, no tak mówiąc najkrócej. Ja chodziłem do szkoły numer 14 i był bardzo wyraźny w mojej klasie, do której chodziłem, były bardzo dobre relacje, ale był bardzo widoczny podział, to znaczy pomiędzy ludźmi, którzy byli właśnie z Siedlec, a nad Siedlcami na takiej górce było tak zwane Wzgórze Mickiewicza, gdzie stały, no dzisiaj by ktoś powiedział, że to nie jest dzielnica luksusowa, bo trochę nam się zmieniły preferencje, ale na tamte czasy to była dzielnica luksusowa, takie szeregowce stały po prostu i ludzie, rodziny mieszkały w jednorodzinnych domach, nie? I ja mieszkałem z rodzicami, z moją siostrą w kawalerce, która miała powierzchnię pewnie mojego dużego pokoju, była wnęka, za którą stała szafa, przed którą stała szafa, za szafą było nasze łóżko piętrowe z siostrą. I myśmy, to był nasz w cudzysłowie pokój, nie? I dlatego ja o tym opowiadam, bo mi się wydaje, że najbardziej niesprawiedliwe w tej historii, ja się nie jestem w stanie się z tym pogodzić, ale może też na takiej zasadzie, że sam bym się czuł bardzo niesprawiedliwie potraktowany, gdybym w tej sytuacji był. Że ja jestem z rodziny, gdzie mieszkania, ja nie mam mieszkania, nigdy nie miałem mieszkania, nigdy nie byłem właścicielem żadnego mieszkania. Moja siostra odziedziczyła mieszkanie po naszej babci, ale w większości przypadków to nasze pokolenie mieszkania dziedziczy po prostu, bo rodzice albo dziadkowie umierają, ale jak jesteś z wielodzietnej rodziny, to nie przychodzi tak łatwo. I tak jak patrzę na tą sytuację, nie biorę tylko tej kawalerki, ale to pięćdziesięciokilkumetrowe mieszkanie, w którym mieszka pięcioosobowa rodzina, które jest spłacane z kredytu.
I jak wychodzi Witold Zembaczyński, Robert Kropiwnicki i ci wszyscy, że tak powiem, lalusie i cwaniacy, przepraszam, ale powiem tak, i mówią wyłuczacz mieszkań, tak, że to była jakaś akcja mafijno jakaś tam.
Cwaniaczy. Mhm. Mhm.
To po prostu to jest strasznie bolesne, tak? Ja się przeprowadziłem, jak miałem 11-12 lat, do takiego nowego osiedla Ujeścisko, jak ktoś zna, i tam mieliśmy już mieszkanie trzypokojowe, moi rodzice w tam spółdzielczym takim systemie, udało im się to załatwić. Ale też dla mojego pokolenia z racji chociażby tego wyżu, z racji tego zjawiska przenoszenia się polskiego społeczeństwa do miast, to zna te jakby mieszkaniowe po prostu zagwozdki. No ja na przykład w tej chwili mam 43 lata, ale nie wiem, czy i moi rodzice mi mówią, spokojnie, ty będziesz, jak my umrzemy, to będziesz miał mieszkanie. Tylko to jest taka też gra pod tytułem, a jestem osobą, która naprawdę jak na standardy polskie zarabia nieźle w tej chwili. I teraz nie chodzi mi o to, i do tego teraz jeszcze trzeba dołożyć tę historię, że autentycznie, co do tego ja nie mam wątpliwości, bo też z tymi osobami, którymi gadałem. Karol Nawrocki to jest człowiek, który miał bardzo dobre relacje i ma do tej pory z małżeństwem Kołakowskich, najmłodsza ofiara stanu wojennego w Polsce, z małżeństwem Gwiazdów. Znaczy o tych seniorów zawsze dbał też w tym kontekście upamiętniania historii Polski, tej najnowszej także. I jak wyglądała ta relacja z panem Jerzym, to ja dobrze nie wiem, ale jestem w stanie sobie wyobrazić. To znaczy wyobrażam sobie, że po pierwsze była faktyczna chęć pomocy i była ta pomoc, szczególnie jak czytamy dzisiaj te wypowiedzi dzieci, które mówią, że najbardziej w tej sytuacji się martwią tym, że ktoś je poprosi, żeby płaciły za DPS swojego ojca i nie miały z nim żadnego kontaktu. Ja znam mam takich kolegów, którzy mają sąsiadkę, do której zachodzą i traktują ją trochę jak swoją babcię. Natomiast wydaje mi się, że dodatkowa dynamika, która tutaj dochodzi, jest taka, no, że pan Jerzy był człowiekiem, który miał swoje problemy. Może mógł zrobić więcej, pewnie sam by powiedział, że mógł zrobić więcej, ale z drugiej strony jest jeszcze ta kwestia, tak? To znaczy konkurencja, kto najbardziej pomógł panu Jerzemu, jest konkurencją, w którym startuje tylko jeden zawodnik, który nie ma z nim żadnego związku rodzinnego, który kiedyś mieszkał obok niego, kiedy mieszkała tam jego mama, a teraz jego rodzina mieszka w ogóle w innym miejscu, to kawałek dalej, prawda? Więc no to też nie do końca jest sprawiedliwa konkurencja, prawda? No i tyle.
Chcesz, Jędrzeju, coś do tego tła społecznego jeszcze jakby dodać?
Jestem pod wrażeniem, bo w sumie lubię, jak Maciek, wiesz, tak Nie mam za często okazji posłuchania, jak mówi na poważnie, wiesz, bo z reguły nie, z reguły, wiesz, zajmujemy się raczej taką formą bardziej żartobliwą, a nie, ale w sumie sprawa jest poważna.
Bo mi przerywasz cały czas.
Ja bym to nawet ten cały przewód skrócił. Powiedziałbym, że w gruncie rzeczy to wszystko, co się zadziało, to jest w ogóle niewyobrażalne w kategoriach ludzi takich jak na przykład pan poseł Kropiwnicki, no, który ma kilkanaście mieszkań, kupował je po jakichś tam preferencyjnych cenach, to wszystko było jakoś tam też układane, bo on ma bardzo dobre układy i cała formuła na Dolnym Śląsku, która jest stworzona, tych relacji wzajemnej pomocy, całej tej platformianej ekipy, tych cwaniaczków, lalusi i takich wymocków, po prostu nie mają pojęcia o normalnym życiu. No, takim jak no.
No, ale wiesz, i to też jest historia trójmiejska. Jacek Karnowski, który był sumieniem KOD-u w czasie rządów PiS-u, a dzisiaj nie wiem, kim tam jest posłem, prezydent Sopotu, no to ja pamiętam, jak żeśmy z niektórymi osobami, które dzisiaj nawet są dosyć znane, robiliśmy akcje, happeningi, jak wyszło nagranie, jak się nazywał ten dziennikarz, bo potem nie zrobił kariery, chyba nieważne, ale taki dziennikarz nagrał Karnowskiego, jak Karnowski w sprawie mieszkania, czy właściwie tam chyba był remont całego piętra na Monte Cassino, czyli w super prestiżowej lokalizacji, mówi jedno mieszkanie dla mnie, znaczy nie, ja to mieszkanie wezmę na mamę, tak? Czy te słynne budowle też przy plaży, bardzo blisko chyba w Brzeźnie, gdzie Adamowicz po preferencyjnych cenach kupował.
Tak. Adamowicz, tak.
Tak więc umówmy się, samorząd, deweloperzy i ponieważ mówimy samorząd, to od dłuższego czasu w Polsce, w dużych miastach to oznacza politycy Platformy Obywatelskiej
I sąd.
i sądy. Naprawdę jakby mandat do oceny takiej sytuacji mają zerowy w moich oczach. Nie?
Nie, no w ogóle nawet minusowy.
I oczywiście jakby, żeby było jasne, a jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, jak już tak tworzymy tę laurkę, która jest moim zdaniem zasłużona, że jest taka jedna szczególna osoba, z którą ja też współpracowałem, tworząc dodatek do Gazety Polskiej Codziennie Pomorski, która mnóstwo zrobiła dla środowiska patriotycznego w Gdańsku, właśnie w kwestii organizacji i tak dalej.
No.
I znając charakter tej osoby, i jej taką zupełny brak tego genu karierowiczostwa, którego na polskiej prawicy nie brakuje. Wróżyłbym jej, jak opuszczałem Gdańsk, to myślałem sobie, że ona, no pewnie o niej szybko wszyscy zapomną, bo też czasem niestety gdańscy pisowcy mają to do siebie, że lubią przypisywać sobie cudze zasługi. I to, co jest dla mnie takie osobiście najbardziej wzruszające w tej całej historii, to jest to, że Nawrocki jest gościem, który o tej osobie bardzo pamiętał, dlatego że pamiętał ją właśnie z tych eventów, które wspólnie organizowali, pamiętał, co ona robiła wtedy, kiedy to się nie opłacało i że potrafi odróżnić takich, którzy wskoczyli do tej łódki, kiedy PiS wygrał wybory w 2015 i ja słyszałem takie hasło od gościa, co pracował w Lotosie i próbował się, że tak powiem, dokleić do prawej strony polskiej sceny politycznej i powiedział mi to hasło: ja byłem w Lotosie dobrą zmianą przed dobrą zmianą.
Mhm.
No i no po prostu no, ludzie oportuniści, no, jak w każdej dziedzinie życia się zdarzają. I to, że Karol kogoś, kto jestem przekonany, ani razu nie zadzwonił do niego i powiedział: załatw mi coś, jesteś mi to winien, ja chcę, ja jestem tego warty, kogoś, kto się nie promował w różnych kręgach, w których trzeba się promować, to jest dla mnie jedna z kluczowych cech charakteru, za pomocą której ja odróżniam, wiesz, jak to mówi się w hip-hopie, ziomków od frajerów, nie? Bo wiesz, no
Mhm.